Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z serii Doginary. Dzisiaj chciałabym dać Wam cztery rady na temat tego, jak oduczyć psa skakania przy powitaniu. Bardzo często przekroczenie przez nas progu drzwi sprawia, że nasze psy emanują ogromną radością, ponieważ jego właściciel, właściciel tego psiaka wrócił do domu. Nasze psy bardzo często to okazują, machając ogonem, skacząc, szczekając. Widać, że są pełne radości i energii. Często również wchodząc do domu jesteśmy albo ładnie ubrani, albo niesiemy ciężkie zakupy, albo wchodzą jacyś goście, na których nie chcielibyśmy, aby nasz psiak szczekał czy też skakał. W związku z tym warto jak najwcześniej rozpocząć pracę nad spokojną umiejętnością przywitania osoby wchodzącej do domu. W jaki sposób możemy nauczyć nasze psy spokojnego witania bez skakania, szczekania i różnych innych zachowań, które mogą przysporzyć nam troszeczkę problemów w przyszłości? Po pierwsze, emocje. Nasze psy, gdy wchodzimy do domu, są pełne emocji. W związku z tym, jeżeli chcemy, aby spokojniej się z nami witały, musimy pomóc im troszeczkę się wyciszyć i uspokoić. Dlatego jak tylko ktoś wchodzi do domu, to niewskazane jest ciumkanie do psa, klaskanie, cieszenie się, radowanie. Bo w momencie, gdy pies zobaczy nasze emocje, to tym bardziej będzie się emocjonował całym przywitaniem. W momencie jednak, gdy my do mieszkania wejdziemy spokojnie, troszeczkę zignorujemy naszego psa, będziemy się zachowywać w stonowany sposób, to automatycznie nasz pies też troszeczkę zmniejszy swoje emocje, widząc nasz spokój i nasze opanowanie. Jeśli to będziemy powtarzać za każdym razem wchodząc do domu, to nasz pies zacznie przywitanie traktować zdecydowanie z mniejszą ilością emocji, niżeli było to wcześniej. Wiem jednak, że ze strony ludzkiej nie jest to łatwe, bo wiadomo, że jak wchodzimy do domu, to my też się cieszymy, że te nasze psiaki e, widzimy. Jednak jeżeli chcemy, aby psy z nami się spokojnie witały, to musimy w tym momencie również zachować spokój. Druga rada. Przy, po, przy powitaniu możemy wprowadzić pewne zasady i reguły. Jakie to mogą być zasady? Możemy naszego psa nauczyć komendy na miejsce, na legowisko czy kennel. I w tym momencie, gdy tylko wchodzimy do domu, odsyłać naszego psiaka na legowisko. My w tym czasie możemy się spokojnie rozebrać, odłożyć zakupy i dopiero gdy to zrobimy, podejść do psa, zwolnić go i zaprosić do przywitania z nami.
Możemy również nauczyć naszego psiaka, że jak tylko wchodzimy do domu, on ma usiąść i w tej pozycji poczekać, aż my sami podejdziemy i się z nim przywitamy. Do nauki obu wariantów warto mieć jakiegoś pomocnika, który będzie mógł troszeczkę zapanować nad psiakiem i ponagradzać go smaczkami w momencie, gdy my będziemy wchodzić do domu. Dodatkowo to zachowanie trzeba wzmacniać, dlatego możecie sobie zawiesić również przy wejściu do domu jakąś saszetkę ze smaczkami. To rozwiązanie jest świetne w momencie, gdy nie macie pomocnika, ponieważ Wy po wejściu do domu poprosicie swojego psa, żeby usiadł lub poszedł na miejsce i za chwileczkę tymi smaczkami, które macie pod ręką, ponieważ wiszą one w saszetce przy wyjściu, możecie nagrodzić psa za właściwe zachowanie. Trzecia metoda. Możemy odwrócić psiaka uwagę za pomocą e, pewnych zadań, które również go wyciszą i uspokoją. Ja najczęściej tutaj używam e, ćwiczenia z rozsypanymi smaczkami i komendą szukaj. Po wejściu do domu biorę sobie garstkę smaczków, które wiszą e, w saszetce właśnie gdzieś tam na wieszaku, przy drzwiach wejściowych, rozsypuję na ziemi, mówię komendę szukaj i mój pies zaczyna wąchać, szukać tych smaczków po podłodze. Dzięki temu troszeczkę się uspokaja, a ja mam czas, żeby się rozebrać, odłożyć zakupy i dopiero, dopiero po chwili przywitać się z moim psem. I czwarta metoda. Obniżenie pozycji człowieka. Często jest tak, że nasze ręce są poza zasięgiem naszych psów, a nasze psy wiedzą, że to właśnie ręce je głaszczą i to często rękami się witamy z naszym psem. W związku z czym, żeby dosięgnąć rąk, często zaczynają podskakiwać, gdzieś tam podgryzać nasze ręce i u niektórych psiaków metoda, w której my przykucniemy i zniżymy się do pozycji naszego psiaka, może spowodować to, że automatycznie on przestanie skakać, podskakiwać, ponieważ my zejdziemy do jego poziomu i przywitamy się z nim, gdy on jest jeszcze na ziemi. Ta metoda nie sprawdza się przy psach, które są bardzo duże albo bardzo energetyczne oraz przy osobach, które nie lubią być lizane po twarzy, ponieważ jeśli my się obniżymy do psiaka, to niektóre psy w momencie, gdy się bardzo cieszą, właśnie zaczynają lizać po twarzy. Ogólnie nie wszystkie metody u wszystkich psiaków się sprawdzą, dlatego nie podałam jednego działającego sposobu, lecz kilka metod i to od Was, właścicieli, zależy, którą metodę wybierzecie oraz warto sprawdzić kilka różnych i zobaczyć też, która z nich po prostu najlepiej u Was działa. Różne osoby mają różne preferencje i tak samo psiaki e, będą na różne metody różnie reagowały. Jedne będą bardziej skuteczne, drugie mniej. Jednak musicie pamiętać, że żeby nauka spokojnego przywitania przyniosła efekt, musicie uczyć tego spokojnego przywitania sto na sto razy. Czyli we wszystkich sytuacjach, gdy wchodzicie do domu, starajcie się pomagać swoim psom w zachowaniu spokoju i w prawidłowym przywitaniu, ponieważ psy uczą się na bazie doświadczeń i to Wy musicie im pokazywać za każdym razem, jakie zachowanie oczekujecie. Dzięki temu Wasze psiaki będą właśnie w ten sposób postępowały. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, oczywiście możecie zadawać je w komentarzach. No i do zobaczenia następnym razem.